Piotr Gajek, witam serdecznie w programie Gość Dnia. Dzisiaj ze mną Rafał Belushi Ratajczak. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Rafał, no trzy funkcje możemy wymienić. Założyciel, lider i jeszcze wokalista zespołu Świnka Halinka.
Tak. Dokładnie.
Witamy bardzo serdecznie, bo myślę, że ten moment, kiedy możemy sobie teraz akurat porozmawiać, to jest wyjątkowy. 25 lat na scenie. <laughs> I nie tylko, bo to też organizowanie imprez, to też ogrywanie tych imprez.
No, tak, tak.
Byliście na przykład całkiem niedawno, chyba rok, 2 lata temu w Grębocicach przy okazji tam rajdu rowerowego. Tam też organizowaliście tą imprezę. Była szansa, żeby was zobaczyć przede wszystkim na scenach w regionie. I tu chyba nikt nie ma żadnych złudzeń, że no trochę królujecie.
No, <laughs> jeszcze raz, tak.
Ale początki pewnie były dosyć ciekawe. Zacznijmy od tych początków. Jak to wyglądało?
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawi. Witam jeszcze raz wszystkich Państwa. Ja bym może z tym królowaniem tak się trochę uspokoił, ale zacznijmy od początku, czyli naprawdę początki były bardzo wyjątkowe, ponieważ zespół powstał tak naprawdę nie 25, a nawet 26 lat temu. Tylko przyjmujemy, zakładamy, że 25-lecie ze względu na to, że nasz pierwszy występ jakby i to się rocznikowo pokrywa, to powiem tylko tyle, że ten nasz pierwszy występ był podczas drugiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, co dla nas też jest bardzo istotne, bo przez lata jakby graliśmy dla orkiestry, grywamy dla orkiestry, a nawet byliśmy uhonorowani.
I ta historia w tym przypadku bardzo się pokrywa.
Bardzo się pokrywa, bo to była 20, teraz będzie 25 lat istnienia Wielkiej Orkiestry, a 26. edycja. I powiem tak, że też zostaliśmy uhonorowani, że w 2011 roku zagraliśmy na przystanku Woodstock. Ale zacznijmy od początku. No, zespół zaczął swoją działalność, ja to na koncertach powtarzam, że zaczęliśmy pierwsze próby w nieczynnej świniarni u cioci Halinki. No bo wiadomo, zespół jest zabawny, to mamy taką historyjkę. A tak naprawdę zaczęliśmy wszystko w Domu Kultury Żuraw, nieistniejącym niestety już Domu Kultury, który był bardzo twórczy, bardzo fajnym miejscem. Działo się tam bardzo wiele rzeczy. Ja tam robiłem różne spektakle teatralne ze swoim teatrem Kwadratury Koła Młot i przy okazji takiego dużego performance'u, który robiliśmy, poduszki, zawiązały się dwie formacje, Świnka Halinka i Robi. Robi już niestety nie gra, my gramy do dzisiaj i koncertujemy, gramy dużo koncertów przez te całe lata. Nie było nigdy jakby takiej żadnej przerwy w działalności koncertowej, więc jakby cały czas te koncerty trwają.
A to też duże wyzwanie. 25 lat na scenie to jednak jest coś, co musi być tym spoiwem dla was.
Tak, tak, tak. No spoiwem jest na pewno dobra zabawa przy okazji.
Też jest grono fajnych ludzi, które ten zespół tworzyło i tworzy do dzisiaj. No,
No ja tak zagaduję, bo często bywa tak, że te zespoły się męczą sobą, no nie?
tak, tak.
Te osoby, które występują na scenie wspólnie, często nawet po 10 latach już nie potrafią się dogadać, a tutaj jednak jest.
No, wiadomo, że były różne sytuacje, że tam trochę się męczyliśmy, czasami mniej, czasami więcej.
Mhm.
I tak opowiem, no, że jakby ze składu założycielskiego zostałem tylko ja i kolega basista, gdzieś pozostali muzycy się powymieniali, ale to jest naturalne w każdych zespołach, ale duch zespołu jakby Świnka Halinka, te clue, to co robimy, jak bawimy się muzyką, formą przedstawiania tej muzyki pozostał.
Jasne.
No i tak powstaliśmy sobie, zaczęliśmy jakieś tak znienacka robić próby, parę piosenek było od razu. Kolega Piotrek Gierak, Gienek, który był pierwszym gitarzystą i jakby też współzałożycielem, przez wiele lat tworzył tą formację. I od razu, jakby można powiedzieć, tak bardzo wypłynęliśmy na szerokie wody, zaczynając to od dolnośląskiej sceny, ale przeszliśmy bardzo szybko nagranie po całym kraju, bo to były bardzo różne festiwale, Dni Miast, myśmy wygrali Dni Miasta tutaj Lubina, Puchar Prezydenta miasta Lubina, był też prezydenta Wałbrzycha, Wrocławia, wiele festiwali w Węgorzewie, Rock and Roll Festival, no bardzo dużo tych festiwali i właściwie cały zasięg całego kraju przez te lata gdzieś jakby Świnka tam funkcjonuje.
Tak dużo tego, a coś takiego, co tobie najbardziej zapadło w pamięć, takie, co będziesz wspominał już zawsze <laughs> z tych 25 lat, na pewno.
To dużo jest historii, naprawdę bardzo wiele historii. Takim znamiennym czasem był 97 rok. Wystąpiliśmy na festiwalu Rock and Roll Festival w Mielnie. To był taki festiwal trzydniowy, gdzie bito rekord Guinnessa koncertu, czyli koncertu. Grała kapela za kapelą i tam wychodziło prawie 2,5 doby. I tam grały dwie, trzy kapele amatorskie i jakaś zawodowa. I tak na zmianę. Przy okazji był konkurs, wielki konkurs z nagrodami, z wyróżnieniami. Prowadził to Jan Pospieszalski z Szymonem Majewskim cały ten koncert. Okazało się, że Świnka gdzieś podbiła serca w ten czas. Dostaliśmy wyróżnienie jako zespół. Ja dostałem specjalną nagrodę, która została mi wręczona przez Janka Pospieszalskiego i Szymona Majewskiego, a przy okazji przyjechała pani Elżbieta Skrętkowska, zrobiła o nas reportaż, zaprosiła mnie też do jednego ze swoich programów, to chyba wszyscy pamiętają, Szansa na sukces. I to był bardzo dobry czas, gdzie jakby taki był fajny boom. Była też fajna wizyta w Rowerze Błażeja, w programie Bar. No, były niezliczone ilości koncertów, które no, pozostaną w nas i w słuchaczach w pamięci z wieloma gwiazdami. Były też koncerty poza granicą naszego kraju, no ale specyfika naszego grania jest taka, że raczej tutaj nas bardziej odbierają, no, ze względu na warstwę tekstową i taką tą kabaretową.
Mhm. No to teraz zrobimy sobie małą przerwę i posłuchamy fragmentu, żeby przypomnieć sobie, jak świnka swoją mocą może nas oczarować.
Za oborą na oli Maciej siedział w fasoli, krzyża spuszczał w niedoli, matka żenić kazali. Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Do boru ciemnego zagnali miłego, powiesić go chcieli zbójniczka szwarnego. Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Za oborą na oli Maciej siedział w fasoli, krzyż spuszczał w niedoli, matka żenić kazali. Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Do boru ciemnego zagnali miłego, powiesić go chcieli zbójniczka szwarnego. Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Siwula! Rozdarta koszula nie dała siwula, nie dała czarnula, lecz dała Urszula. Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Czemuż ty nie Urszula? Siwula, siwula, czarnula, czarnula. Rozdarta koszula.
Okej, wracamy do naszej rozmowy. Możemy tak naprawdę sobie przypomnieć te ważne momenty z waszej działalności, pewnie trochę wspomnień tego wszystkiego przy okazji tego wielkiego koncertu. Tak można go określić. To jest kilka kapel na scenie, przede wszystkim Świnka Halinka w centrum wydarzeń. No i trochę wspomnień, trochę pewnie tych czułości Ze sceny, ale będzie bardzo pozytywnie.
<laughs> Tak.
To jest dobra energia i mam nadzieję, że fani też nie zawiodą, że przyjadą i będą chcieli was zobaczyć po tych latach. Jakieś takie niespodzianki to może za chwilę, ale najpierw powiedzmy, kto na scenie obok was będzie występował.
No, jest taka historia, że bardzo się cieszymy, że możemy tą uroczystość tu w Lubinie zrobić i to dzięki uprzejmości oczywiście Muzeum Historycznego, całej ekipy, pan Marek Zawadka, który jakby wspiera tą lokalną twórczość i także organizował nam 15-lecie zespołu, gdzie też mieliśmy taką wolną, otwartą scenę, rękę i mogliśmy przyłożyć się do całego tego koncertu.
Mhm. Mhm.
No i teraz pan Marek zaproponował, żebyśmy zrobili 25-lecie.
Mhm.
No bardzo się ucieszyliśmy, no i dał nam wolną rękę. No i zaprosiliśmy bardzo fajne zespoły i zaprosiliśmy też gości do naszego występu, więc, ale powiedzmy o zespołach, bo tu jest taki przekrój zespołów, który ja jakby muzycznie bardzo lubię i chłopaki tak samo.
Mhm.
Jest bardzo fajna rock'n'rollowa kapela tam wrocławska, 13 w samo południe, która naprawdę rozgrzeje publiczność do czerwoności.
Mhm.
To jest...
I też na scenach dolnośląskich się pojawiała, więc są nieznani.
Pojawiała, grała koncert w Trójce, miała przeboje w Trójce, płyta się świetnie pierwsza sprzedała, grała na wielu festiwalach, gra do dzisiaj.
Dokładnie.
To jest dobra energia dobrego rock'n'rolla. Tak nawet i z blueskiem małym, ale z dobrym takim kopem, trochę może jak dziś ta energia jak z AC/DC, trochę jak na przykład z obstawy prezydenta.
Mhm. Mhm.
No, to jest 13 w samo południe i to jest świetny, dobry start, bo tak rozpoczniemy po 16, 13 w samo południe.
Mhm. Mhm.
A później na scenie zamontuje się duża ekipa ze Śląska, zespół Tabu, to jest muzyka reggae, raga, z genialną sekcją dętą.
Mhm.
To chłopaki, jak państwo wpiszecie sobie na przykład na YouTube'a Tabu Woodstock, to zobaczycie, że 400 tysięcy ludzi śpiewa ich piosenki.
Mhm.
O jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć, na przykład taki ich największy przebój.
Mhm.
No, rozgrzewają całą Polskę, bo jeżdżą duże trasy, dobre płyty. I to jest taka formacja. Później zamontujemy się my, ale to opowiemy później. No i później wisienka na torcie, to zespół Big Cyc i charyzmatyczny Skiba.
Mhm.
No, nikomu nie muszę przedstawiać. Już bardzo wiele lat temu był ostatni koncert w Lubinie. Ostatnio zagrali na Zamczysku w Chobieni rok temu. Świetnie się jakby pokazali znowu tutaj w okolicach Lubina. Przyjęli zaproszenie. Powiem naprawdę, że się bardzo cieszymy, tym bardziej, że udało nam się tak ich wyciągnąć, bo to jest bardzo okres taki natężony koncertowo.
No tak, no jasne, to wszystko na ciepło startuje w tej chwili, więc nie ma co ukrywać.
Majówki, tak.
Oni grają koncerty, ale bardzo dobrze, cieszymy się, że taki skład się udało zebrać.
Tak.
To teraz trochę tych takich smaczków, jeśli możemy zaserwować to, co się będzie działo, chociaż dwa takie.
No będzie się działo. Nie, no będą smaczki. No zobacz, wszystkiego nie mogę zdradzać. Znaczy zdradzę na pewno to, że zespół Świnka Halinka występuje jakby pod takim hasłem plus goście, czyli robimy taką orkiestrę, bo nasz podstawowy skład to jest 5 osób na scenie, ale przy takich okazjach no to My sobie robimy prezent i prezent także słuchaczom i zapraszamy dodatkowych gości.
Mhm. Mhm.
I tu tych gości będzie bardzo dużo, bo przez scenę się przewinie 13-14 osób.
Mhm.
Będzie fantastyczna sekcja dęta, trzech muzyków współpracujących tu na całym Dolnym Śląsku z teatrami, z koncertami, muzycy sidemeni najlepszego lotu. Będzie genialny muzyk, kompozytor, aranżer z Teatru Kapitol Jacek Berg, który grywał z Lukiem, z Justyną Steczkowską na Fryderykach.
Mhm.
Człowiek, który gra w Kapitolu na co dzień, no jest podstawą, jeżeli chodzi o muzykę klawiszową, akordeonową, bajanową. To też jest taki nasz kolega, z którym kiedyś graliśmy, kiedy on jeszcze nie był
Aż tak.
powiedzmy po Akademii Muzycznej i gdzieś tam się już wybił i grywał i w teatrach w Gdyni, i muzycznych, w bardzo wielu miejscach. I on jest jakby też aranżerem całego koncertu. Zaprosiliśmy też wspaniałe dwie koleżanki chórzystki, tutaj lubińskie z zespołu Szczypta Emolu, które też już się pokazały, Joasia i Monika.
Mhm.
Jest dodatkowy kolega, który będzie grał na perkusjonaliach, no i są także zaproszeni dodatkowi gitarzyści. I tu wspomnę, że jednym z nich serdeczny mój przyjaciel Sławek Sobiecki zespołu Obstawa Prezydenta, no, legenda polskiej sceny rockowo-bluesowej.
Mhm.
A drugim gitarzystą, który zajął się taką formą trochę naszą elektroniczną, lupami, dodatkami plus gitary, będzie taki no niesamowity freakowiec, gitarzysta, kompozytor, twórca największych przebojów zespołu Hurt, Monsieur Sid.
Mhm.
I to jest naprawdę też strzał w dziesiątkę. I pojawi się także jeszcze dodatkowy kolega wokalista zespołu Woda z Kibla i to stworzymy pewną taką atmosferę. Też nie wszystkiego nie chcemy zdradzać.
No oczywiście, ja rozumiem. Świnka Halinka, ja tak przypomnę tylko, że płyta sobie wygląda tak i tutaj przed Rafałem też sobie taka jest już rozłożona, żeby mogła cały czas stać i przypominać o sobie, że będzie się działo sporo i pewnie te płyty też nam gdzieś będą się przewijać, mam nadzieję, przez tą warstwę koncertową.
Tak?
Będzie gdzieś można je spotkać.
Będą.
To super, to ja tak strzelam, ale założyłem, że będą gdzieś tam się pojawiać dla tych, którzy może jeszcze nie mają.
Na pewno będzie można sobie taki... Mhm.
<laughs> Jakimś cudem.
Tak, jak nie mają, to oczywiście zapraszamy do zakupu, zapraszamy do przyjścia na koncert, bo na pewno trochę tych płyt też rozdamy. My mamy też konkurs dla Państwa. Tu kilka płyt zostawimy w redakcji.
Mhm. To już tak w formie zapowiedzi, bardzo dobrze.
Tak, ale ja może powiem króciutko też o płycie, dlatego że jest to płyta, która została wydana rok temu i też dzięki wsparciu inicjatywy Muzeum Historycznego, czyli wcześniej Ośrodek Kultury Wzgórze Zamkowe.
Mhm.
I ta płyta jakby była takim napędem do tego, jakby takim przedsionkiem do tego, żeby zorganizować 25-lecie, bo wyszła płyta, wyszedł teledysk, który oglądaliśmy Siwula.
Mhm.
No i to zwieńczeniem jest ten cały rok, który obchodzimy jako 25-lecie. No oczywiście ten koncert 2 maja, na który zapraszamy na Lubińskie Błonia, no jest takim wisienką na torcie.
Mhm.
To płyta jest jakby, to jest kolejna nasza płyta, ale to jest taka płyta pierwsza bardzo mocno wydana.
Mhm.
I tu są piosenki na nowo nagrane, które były już wydane wcześniej, ale jakby w innych aranżacjach są, jest też kilka nowych. Także zapraszam, zaglądajcie na nasze strony, oczywiście facebookowe i Świnki, tam będzie można tą płytę nabyć, ale też myślę, że będzie można
I oglądajcie telewizję regionalną, bo też będzie można wygrać.
wygrać.
I to jest dosyć istotne.
Damy Państwu 5 płyt w konkursie, tylko trzeba wymyślić jakiś konkurs.
<laughs> Mhm. No to my coś wymyślimy na pewno. Nie będą może za bardzo skomplikowane pytania, pewnie będą nawiązywać i do tego 25-lecia, i do samej historii Świnki.
A, i koszulka będzie.
Myślę, że sobie poradzicie bez większych problemów. Natomiast co najważniejsze, to musimy powiedzieć, kiedy koncert dokładnie i o której godzinie, tak żeby każdy zapamiętał, zdążył wynotować i gdzie szukać informacji też takich bieżących. Pewnie Facebook i nie tylko.
Facebook na pewno ruszy duża kampania reklamująca całe te wydarzenia majowe w Lubinie, które są na Błoniach, czyli tam Dzień Kwiatów, koncert z okazji 25-lecia, później ten 3 maja to jest tak jak zawsze ten koncert folklorystyczny, czyli na pewno duże plakaty, duże informacji w mediach, Facebook i Muzeum Historycznego, Facebook Świnki Halinki. 2 maja po 16 zaczynamy, startuje 13 samo południe, zespół Tabu, Świnka Halinka, Big Cyc, Big Cyc, także zapraszamy gorąco w imieniu organizatorów, oczywiście miasta, mówię Wzgórza Zamkowego, bo tak się utarło, ale teraz to jest Muzeum Historyczne w Lubinie.
I Big Cyc. Trochę godzin dobrej zabawy. Jasne. No ja życzę kolejnych 25 lat na scenie i poza nią, tak żeby się to wszystko rozwijało bardzo dobrze. Mam nadzieję, że chłopaki też będą zadowoleni, którzy wyjdą na scenę w takim towarzystwie. No to zespoły, które zaprosiliście, myślę, że same sobą będą zachęcać do tego, żeby się pojawić. Świnka Halinka 2 maja przywita was bardzo serdecznie i z uściskami, bo to też w podziękowaniu dla fanów, którzy przez te wszystkie lata wspierali na koncertach, bo te brawa są bardzo potrzebne dla każdego artysty.
Tak, przede wszystkim.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję Tobie.